Podstawy komputerowego montażu dźwięku dla pracowników instytucji kultury. Zrealizowano w ramach programu stypendialnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci. Jednym z podstawowych zadań z zakresu edycji audio, z jakimi przychodzi zmierzyć się w ramach funkcjonowania placówki kulturalnej, jest przycinanie i zapętlanie fragmentów nagrania muzycznego celem skrócenia lub wydłużenia czasu jego trwania. Istotą tych operacji, jak zresztą większości zabiegów montażowych, jest to, aby nasza ingerencja w materiał pozostała dla słuchacza niezauważalna. Choć technicznie przycinanie i zapętlanie utworów muzycznych, tak samo jak i łączenie wielu utworów w całość, o którym mowa będzie w kolejnym odcinku, nie są procesami specjalnie złożonymi, to poprawne wykonanie tych czynności i szybkie zrozumienie przedstawionych dalej metod wymagają znajomości kilku podstawowych pojęć, których znaczenia w kontekście inżynierii dźwięku różnią się nieco od tych stosowanych na przykład w teorii muzyki czy tańca. Omówimy je teraz pokrótce. Tempo utworu. Tak jak w teorii muzyki, chodzi o szybkość, z jaką wykonywany jest utwór muzyczny, jednak w przeciwieństwie do teorii muzyki czy tańca, w inżynierii i edycji audio nie używamy klasycznych pojęć opisowych, takich jak allegro, andante czy adagio. Zamiast tego używamy dokładnych wartości matematycznych określonych w jednostce zwanej z angielskiego B P M, beats per minute, czyli uderzenia na minutę. Przeważająca większość współczesnych utworów muzyki rozrywkowej posiada stałe tempo w B P M od początku do końca utworu. Nie jest to jednak regułą w przypadku nagrań starszych, stałe tempo jest też rzadkością w przypadku muzyki klasycznej czy jazzu. Dla dociekliwych, jak się ma tempo określone w uderzeniach na minutę do metrum utworu? Przez uderzenie, czy beat w określeniu B P M, rozumiemy zwykle jedną jednostkę metryczną utworu. To jest pojedynczą nutę stanowiącą podstawę metrum. Przyjmując, że miażdżąca większość popularnych utworów muzyki rozrywkowej wykonywana jest w parzystym lub nieparzystym metrum prostym, którego jednostką metryczną jest ćwierćnuta względnie ósemka, wartość B P M określa po prostu ilość ćwierćnut względnie ósemek na minutę. Tempo wyrażone w B P M nie będzie więc zależne od ilości jednostek metrycznych w takcie, ale wyłącznie od długości pojedynczej jednostki metrycznej. Fraza. Fraza to dająca się wyodrębnić część budowy utworu muzycznego, mająca jakiś samostanowiący i zamknięty sens. Mówiąc prościej, jest to dający się samodzielnie wychwycić i oddzielić fragment utworu muzycznego mający wyraźny początek i koniec. Frazą może być więc na przykład pojedynczy wers zwrotki piosenki, fragment melodii, czy wręcz kompletna część utworu, taka jak zwrotka, refren i tym podobne. Przebieg fali. W świecie edycji audio przebiegiem fali, z angielskiego waveform, nazywamy wykres będący wizualną reprezentacją sygnału audio. Pomaga on inżynierom zorientować się w parametrach takich jak częstotliwość czy amplituda sygnału, nam natomiast przebieg fali posłuży za wzrokową wskazówkę umożliwiającą dokładny wybór miejsca, w którym wykonywać będziemy daną operację, na przykład przycinanie.
Linia czasu, z angielskiego timeline. Każdy program do cyfrowej obróbki dźwięku w podobny sposób przedstawia wizualnie treść pliku audio. Przebieg fali, reprezentujący daną treść dźwiękową, umieszczony jest w nich wzdłuż poziomej osi czasu, której jednostką mogą być zarówno jednostki muzyczne, takty, nuty i tak dalej, jak i jednostki czasu, milisekundy, sekundy czy minuty. Kanał, zwany też torem audio, to w świecie inżynierii dźwięku elektroniczna bądź cyfrowa droga, jaką przebywa pojedynczy sygnał audio od źródła, na przykład mikrofonu lub pliku na dysku, do celu, na przykład do wyjścia słuchawkowego komputera bądź do głośnika. Gdyby przepływ sygnału audio porównać do wodociągu, dźwięk byłby wodą, a tor audio rurą. Dla przykładu, standardowy stereofoniczny odtwarzacz C D, czy też odtwarzacz M P trzy w telefonie komórkowym posiada dwa kanały. Lewy, doprowadzający dźwięk do lewego głośnika lub słuchawki, i prawy, doprowadzający dźwięk do prawego głośnika lub słuchawki. Innym przykładem może być system kina domowego wyposażony w sześć lub nawet osiem kanałów, każdy dostarczający osobny, niezależny sygnał do danego głośnika. Ślad audio. W programach typu D A W pojęcie śladu audio oznacza wydzielony fragment przestrzeni rozciągający się wzdłuż osi czasu, umożliwiający umieszczenie na nim plików z materiałem dźwiękowym. Większość aplikacji D A W to programy z gatunku tak zwanych wielośladowych, czyli umożliwiających umieszczenie wielu plików audio w tych samych miejscach w czasie, celem ich jednoczesnego odtwarzania i łączenia w całość, czyli tak zwanego miksowania. Ślad może mieć różne formaty. Najpopularniejsze to monofoniczny, to znaczy złożony z jednego kanału, i stereofoniczny, złożony z dwóch kanałów. Ślad bywa też nazywany ścieżką, a samo określenie to pozostałość po czasach analogowych, gdzie nazywano w ten sposób najpierw ślad pozostawiany przez igłę żłobiącą rowki w płycie winylowej, a następnie ślad magnetyczny pozostawiany przez głowicę nagrywającą wzdłuż taśmy magnetofonowej. Ciekawostka. Ilość śladów możliwych do zapisania na taśmie zależała od jej fizycznej szerokości oraz technologii zapisu. Standardowa liczba śladów na taśmie w kasecie magnetofonowej, takiej, które mieliśmy w domu, wynosiła cztery, po dwa lewy i prawy dla strony A i B. Natomiast istniały też taśmy o szerokości nawet pięciu i więcej centymetrów, nawijane na rolki, które mieściły dwadzieścia cztery i więcej śladów ułożonych równolegle wzdłuż taśmy. Długość taśmy stanowiła więc swoistą oś czasu. Można tu dostrzec oczywistą inspirację pomysłodawców układu współczesnych programów D A W. Poziomo oś czasu, pionowo ślady. Istnieją też w programach do cyfrowej obróbki dźwięku inne rodzaje śladów niż tylko zawierające dane audio. Są to na przykład ślady M I D I, ślady tak zwanej automatyki, zawierające informacje o zmianach danych parametrów, na przykład głośności kanałów w czasie, czy nawet ślady wideo zawierające ułożone po kolei wzdłuż osi czasu klatki filmu celem dokładnej synchronizacji dźwięku z obrazem. W zakresie tego opracowania jednak używać będziemy wyłącznie śladów audio. Pozostałe pojęcia, których zrozumienie jest niezbędne do opanowania poruszanych zagadnień, omawiać będziemy na bieżąco w miarę ich występowania. Skoro zatem podstawy teoretyczne mamy już za sobą, pora przystąpić do działania.
Skracanie utworu. Do skrócenia przykładowego utworu posłużymy się programem Audacity. Pierwszą operacją, jaką musimy wykonać, jest oczywiście zaimportowanie do programu pliku, z którym będziemy pracować. Możemy to uczynić na dwa sposoby. Wybierając z menu plik polecenie importuj dźwięk lub sposób drugi, minimalizując okno programu i po prostu przeciągając interesujący nas plik do wnętrza okna. Program utworzy stereofoniczny ślad, na którym umieści materiał audio zaimportowany z pliku.
Nie nazywaj mnie romansem, bo to nie przemija. Nazwałbym to love
Załóżmy, że naszym zadaniem jest skrócić utwór tak, aby czas jego trwania wynosił maksymalnie dwie minuty i trzydzieści sekund. Na osi czasu widzimy, że długość zaimportowanego pliku to nieco ponad trzy minuty i dziesięć sekund. Jednym ze sposobów na skrócenie czasu trwania utworu jest zwiększenie jego tempa w taki sposób, aby całość utworu zmieściła się w czasie. W programie Audacity służy do tego polecenie Zmień tempo, znajdujące się w menu Efekt. Aby użyć tego polecenia, najpierw musimy jednak zaznaczyć fragment, który nas interesuje. Możemy użyć narzędzia zaznaczania, znajdującego się w pasku narzędzi. Jest to narzędzie domyślne, ale ponieważ chcemy przyspieszyć cały utwór, użyjemy polecenia Zaznacz wszystko lub kontrol A. Następnie wybieramy z menu interesującą nas funkcję. Pojawia się okno polecenia, w którym znajduje się pole o nazwie Długość. Widzimy tu przedstawioną w sekundach długość zaimportowanego materiału, czyli naszej piosenki. Obok natomiast możemy zadeklarować żądaną długość, do jakiej chcemy skrócić utwór. Naszym celem są dwie minuty i trzydzieści sekund, czyli sto pięćdziesiąt sekund. Tę wartość wpisujemy w polu Tu i klikamy OK. Zależnie od szybkości komputera, obróbka może zająć chwilę i w ten sposób otrzymujemy przyspieszony materiał.
awansem, bo to nie przemija.
Jak słyszymy, zmiana tempa jest dość drastyczna, co może być sporym problemem, szczególnie gdy przygotowujemy materiał do występu czy zajęć tanecznych. W praktyce zmiana tempa jest dobrym rozwiązaniem tylko wtedy, gdy potrzebujemy skrócić utwór o maksymalnie jedną czy dwie sekundy. Co zatem w przypadku, gdy zmiana tempa nie wchodzi w grę? W tym miejscu przychodzi z pomocą drugi sposób, czyli przycinanie. Najprostszym wydawać by się mogło rozwiązaniem jest ucięcie utworu w miejscu, które nas interesuje, poprzez usunięcie dalszej części nagrania, to jest tej znajdującej się po drugiej minucie i trzydziestej sekundzie. W tym celu zaznaczamy interesujący nas obszar i po prostu wciskamy Delete. Bardzo rzadko zdarza się jednak, by takie przycięcie brzmiało dobrze. Zyskamy bardzo niepożądany efekt urwanego nagrania kończącego się w losowym miejscu, często w połowie frazy.
Zakrywasz umiejętnie swoje uczucia blask.
Warto więc przeanalizować utwór pod kątem jego budowy. Dobrym sposobem jest przesłuchanie całej piosenki i wynotowanie sobie poszczególnych jej części. W tym przypadku mamy wstęp, zwrotkę,
iPhone'a nawiedza mgła.
refren,
Nazwałbym to.
drugą zwrotkę,
Wybrałem sam.
drugi refren,
Nie nazywaj mnie romansem.
most,
To mi obojętne, za dużo myśli.
trzeci refren
Romansem, bo to
i zakończenie. Na tym etapie łatwo zauważyć, że poszczególne części dają się nie tylko usłyszeć, ale też i zobaczyć na wykresie przebiegu fali. Zwrotki, wstęp czy most są istotnie mniej gęste od refrenów. Orientując się z grubsza na wykresie i korzystając z funkcji szybkie odtwarzanie, która rozpoczyna odtwarzanie w dowolnym punkcie na osi czasu po kliknięciu,
Nazywaj mnie romansem.
możemy wizualnie oszacować mniej więcej czas trwania poszczególnych części utworu. Pomoże nam to w podjęciu decyzji, w jaki sposób skrócić utwór tak, by zachował on swoją najważniejszą treść i tempo i nie został po prostu urwany. Załóżmy więc, że ta piosenka ma stanowić podkład do występu tanecznego, a choreografia opracowana została w sposób dynamiczny i powtarzalny pod kątem refrenów. Logicznym więc jest, że zwolnienie w postaci tak zwanego mostu, czyli lżejszej części piosenki, nie jest nieodzowną częścią układu. Możemy się więc jej pozbyć, skracając utwór o kilkadziesiąt sekund.
Wszystko mi obojętne.
Aby to zrobić, musimy na razie z grubsza wyznaczyć początek i koniec interesującej nas części.
Wszystko mi obojętne.
Przyglądając się wykresowi, można zauważyć, że na przebiegu fali widać niektóre charakterystyczne elementy piosenki, na przykład uderzenia tak zwanej stopy, czyli bębna basowego, który w wielu piosenkach, między innymi w tej, rozpoczyna każdy takt czy frazę i może być naszą wskazówką co do dokładnego miejsca wykonania cięcia. Wykorzystując funkcję przybliżenia, próbujemy określić obszar, w którym znajduje się most, następnie zaznaczamy go, używając narzędzia do zaznaczania.
Wszystko mi obojętne.
W tym miejscu istotne jest, by zostawić sobie pewien margines, na przykład gdy wydaje nam się, że dokładnie określiliśmy obszar, zmniejszmy go nieco, by zostawić sobie pole do dokładniejszej edycji w kolejnym kroku.
Wszystko mi obojętne. Wszystko mi znam. Nie nazywaj mnie romansem. Znam. Nie
Następnym krokiem jest oddzielenie i usunięcie interesującego nas fragmentu. Dokonujemy tego przy użyciu polecenia Rozdziel usuń, znajdującego się w menu Edycja, Usuń dźwięk. Powstaje w ten sposób luka, cisza, którą niwelujemy, dosuwając fragmenty nagrania do siebie narzędziem przesuwania, pozostawiając jednak wyraźnie zaznaczone miejsce przecięcia, które będzie dla nas wskazówką do dalszego działania. Gdy odtworzymy miejsce tego przecięcia,
Nie nazywaj mnie romansem.
Słyszymy wyraźnie zostawione wcześniej marginesy. Używając dużego przybliżenia i narzędzia zaznaczania, możemy teraz po małym kawałeczku, zaznaczając i usuwając bardzo krótkie fragmenty dźwięku, zniwelować te marginesy tak, aby miejsce cięcia stało się idealnie równe. Miejsce przecięcia program potraktuje jako punkt odniesienia, do którego sam przyciągnie dokładnie zaznaczenie, co ułatwia proces znacząco. Przydaje się tu też odtwarzanie dłuższego fragmentu piosenki, aby stwierdzić, czy miejsce cięcia nie przeskakuje i nie zaburza rytmu.
Nie nazywaj mnie romansem. Nie, nie nazywaj mnie romansem. Nie, nie nazywaj. Nie, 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 nie nazywaj mnie romansem.
Usunęliśmy zatem most w sposób niemal niesłyszalny, ale nagranie nadal jest za długie. Możemy więc na przykład skrócić wstęp i zakończenie, postępując analogicznie. Lecz ponieważ mamy do czynienia z początkiem i końcem piosenki, przechodzimy od razu do metody zaznaczania i usuwania. Najpierw fragmentów z marginesami, potem znów po małym kawałeczku, likwidując marginesy.
Rozbite szkła. Rozbite szkła.
Aby wygładzić początek i koniec piosenki, można zastosować wyciszenia, ale o tym mowa będzie w kolejnym odcinku. Użyte komendy klawiszowe widoczne są w prawym dolnym rogu ekranu.
Twoja wina. Twoja wina.
Zapętlanie utworów. Czasem zdarza się tak, że potrzebujemy wykonać operację odwrotną niż poprzednią. Mamy nagranie, które jest za krótkie i potrzebujemy je przedłużyć, powtarzając cyklicznie, to jest zapętlając całość piosenki lub jej fragment. Początkowa metoda postępowania jest tu analogiczna jak przy skracaniu. W pierwszej kolejności musimy zdecydować, który fragment nadaje się do powtórzenia, następnie odseparować go od reszty nagrania.
Należy, tak jak w przypadku poprzednim, zwrócić szczególną uwagę na wybór części i dokładność cięć, by nie zaburzyć rytmu piosenki i ciągłości jej fraz. Takie zaburzenie spowodowane niechlujną edycją nie tylko brzmi nienaturalnie, ale w skrajnych przypadkach może nawet zrujnować występ, na przykład wybijając tańcerzy czy solistów z rytmu. Przypuśćmy więc, że chcemy przedłużyć piosenkę, zapętlając dwukrotnie ostatni refren. Tym razem rozpoczynamy od określenia dokładnych punktów początku i końca interesującej nas części. Z pomocą znów przychodzi wykres przebiegu fali i funkcja szybkiego odtwarzania. Odsłuchujemy fragment, stopniowo zwiększając przybliżenie. Generalna zasada mówi, że optymalnym miejscem dla wykonania cięcia jest punkt, gdzie wykres przebiegu fali przecina oś środkową wykresu wychodzącą z punktu oznaczonego jako zero zero. Pozwala to uniknąć sporadycznych artefaktów w postaci kliknięć i strzałów, które mogą się zdarzyć przy przecinaniu i łączeniu fragmentów dźwięku. Miejsca te widać w bardzo dużym przybliżeniu, jednak wykonanie tak precyzyjnego cięcia wymaga sporo wprawy, a program Audacity w aktualnych wersjach dość dobrze radzi sobie z automatyczną redukcją tego typu błędów, więc nie musimy przywiązywać aż tak dużej wagi do tego aspektu.
Nie nazywaj mnie romansem.
Gdy już uda nam się określić miejsce początku i końca fragmentu przeznaczonego do zapętlenia, wykonujemy cięcia poleceniem edycja, granice przycięcia, rozdziel lub skrótem kontrol I. Kolejnym krokiem jest zrobienie miejsca na zapętlony fragment. W tym celu po prostu odsuwamy pozostałą część, w tym przypadku zakończenie utworu, narzędziem przesuwania. Możemy, dla ułatwienia, odsunąć sobie także wycięty fragment, by ułatwić nawigację. Następnie wybieramy z powrotem narzędzie zaznaczania i zaznaczamy wycięty fragment. Program wyświetli żółte linie pomocnicze w miejscach cięcia, dzięki temu mamy pewność, że zaznaczyliśmy cały interesujący nas segment, który następnie kopiujemy standardowym poleceniem kopiuj bądź kontrol C i wklejamy w stworzoną wcześniej lukę. Teraz wystarczy już tylko dosunąć rozdzielone fragmenty do siebie i odsłuchać całość, zwracając uwagę na miejsca przecięć. Jeśli wystarczająco dokładnie określiliśmy początek i koniec zapętlanej frazy, całość powinna zabrzmieć płynnie i gładko.
Nie nazywaj. Choć smutną prawdę znam. Nie nazywaj mnie rom- Nie nazywaj mnie romansem. Bo ja.
Wszystko twoja wina. Nie nazywaj mnie romansem, bo to wszystko twoja wina. Nie nazywaj mnie romansem.